Witam wszystkich kolegów hodowców. Dzisiaj bodajże jest 13. Wtorek. Młode gołębie są tak karmione. Muszę się prosić o karmę. Jak ja słyszę, taka karma, taka. Tak ma na podłodze wyglądać. O. Podstawa sucho, a karma nie gra roli. W sumie trzeba wiedzieć, jakie zioła dawać i tak dalej. A resztę to sucho ma być. Jak się mówi, każdemu może pojedynczo nie wytłumaczę, dużo dzwonicie, dużo się pytacie, ale gołębie się muszą prosić o karmę. A resztę nieważne. Karma nie ma zalegać. Pół godziny może w karmiku, ale pół godziny już jest, jak się mówi, za dużo, wiadomo. Każdy robi jak uważa, karmi jak uważa, każdy ma kraty. Ja u młodych nie mam kratów. Właśnie tu taką wolierę buduję, nie wiem, czy ich nie przełożę. Tam dużo kolegów się pyta, czy dużo chce tych gołębi, ale na 80% przełożę na kraty, żeby nie było tego może kurzu, ale gołębie muszą być zdrowe, a reszty nieważne. Także pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Nie będę tu zanudzał. Karmę robię na jutro. Tak muszę gołębie tańczyć. Gołąb nie tańczy albo chory, albo przekarmiony. By było na tyle. Także kolegi, dzwoni się pytać i na ziołach. Idzie, nie musi być chemia. Tak. Taka podłoga mi, taka ściółka. O. Aż się ze ściółki kurzy. Tyle by było. Na razie pozdrawiam. Do usłyszenia. Dwa pojemniki. Raz dziennie. Idzie, idzie. Do usłyszenia, dobry lot.